Dobra, leci rec.
Górecki posłuszny.
Mhm.
Jest rec.
Tak. A szkoda, nie mogę oglądać walki, bo mi ten... No, Dawid jest troszkę większym zawodnikiem od kolegi. Trafił go raz. Dobrze! Dawaj kolano! Podbródkowy! Dostał, kurde. A patrz, gościu nos rozbił, nie? Znowu go trafił. Wow, jaki rzut przejebany. Tylko że... No kurwa.
I na macie A
Dobre, a ja myślałem, że przegrał przez chwilę. Zgłupiałem, zgupiałem.
zwycięża Wolny. Jest drugim półfinalistą kategorii 83 kg. A zawodnik Węgier będzie walczył o trzecie miejsce.
Ole, ole. Dobra.